Witam was serdecznie, kurczę, moi drodzy widzowie. Z tej strony oczywiście Kerfild, witam was w kolejnym odcinku wbijania z Globala. A jesteśmy na Silverze jeden, czyli jesteśmy na samym początku, dalej nie wyszliśmy wyżej. Mam nadzieję, że zmieni się to po tym meczu. Nie ma co kombinować, odznaczamy Elysiona, którego graliśmy ostatnio i szukamy meczyku. Graliśmy na Guardzie pierwszą mapkę, drugą e, graliśmy na Elysionie, no to teraz pora na Vertigio? Nie, wydaje mi się, że będzie coś typu Inferno. Inferno albo Lake. Strolują mnie i będziemy grać na Lake'u, zobaczycie. Także dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądacie tą serię i mam nadzieję, że będziecie dalej to robić, ponieważ jeszcze przed nami zostało sporo odcineczków. A tymczasem czekamy, aż nam znajdzie meczyk. Oj, znalazło nam overpassik, proszę państwa, ale czy zaakceptuje to? Zaakceptował. Mamy overpassik, proszę państwa, więc wielki mecz. E, Silver One, overpass. Kto wygra? Kto będzie lepszy? Sorry, odbija mi. O, rozgrzew. Dobra, ja się rozgrzeję na szybciutko i zaraz lecimy. Lecimy, proszę państwa, wielki pojedynek Lucky i Kerfildinho kontra Karol Trolek jakiś i jest. Lecimy, panowie. Uuu, bierzemy Digla. Good luck, have fun. Robimy challenge Diglem. Zobaczymy. Jak będziemy przegrywać, to zaczniemy, zmienimy broń. Hello, Lucky man. No może to woman. No nieważne. Kto się tym będzie przejmował, czy to woman, czy man. Tak jest borowikiem. Przyniosę trochę mikrofon. Dobra, tam jest jakiś pachołek. Plantujemy w ciemno pakę. Kurde, no myślałem, że wystarczą dwa razy jak go trafię, albo ten, że go trafił chociaż raz, a oczywiście nie. dziewięćdziesiąt osiem w dół i niestety przegrywamy pierwszą rundę, bardzo ważną taką, żeby po prostu zobaczyć, czy jesteśmy w stanie wygrać ten mecz, czy jesteśmy w stanie coś zrobić. No niestety, dostajemy strzała, no i jest jeden zero dla naszych oponentów. Bierzemy Diglero, zobaczymy, czy nabijemy jakieś kile tutaj my friendowi naszemu. Lecimy z kolejną rundką, pięknie, podoba mi się to, podoba mi się, emocje zaczynają być jak na grzybkach. Nawet bym powiedział, że na takich podgrzybkach. Chciałem powiedzieć, że ja chyba jestem jakiś słaby dzisiaj, że nie potrafię nic zabić. Ale jednak...
Dobra, pięknie. Mamy Kobe'ego Bryanta. Kobe Bryant! Juhu! Cieszymy się z wygranej, trzeba się cieszyć, jednak trzeba pokazać emocje naszemu. Nice, pięknie, sto w dwóch dostał chłop, nade'em za osiemdziesiąt H P chyba. Lecimy, pięknie, pierwsze M V P w tym spotkaniu. I bierzemy po raz kolejny El Diglero, El Lucky Luke. Zobaczymy, co pokażemy. Powiem wam, że od wczoraj jak grałem w C S a, to coś mnie wychodziły te strzały. Problemy Najmana mam ogólnie w C S ie od wczoraj. Nie potrafię sobie trafić w ogóle, no ale... O, chłop mi tam za wupami kampi, ja cię sunę. To dobra wupy. Do tego za wupą szybko załatwimy. Już wam pokażę jak. No, jeżeli... Tutaj jest taki prosty trik, jeżeli chodzi o overpassika, jeżeli chodzi o, o tą A W P-kę grającą nas na wingmanie. Bardzo szybko się możecie takowej pozbyć. No jednak granie na słuchawkach dużo daje. Ja już wiem, że to jest A W P-ka i... No. Także widzicie, szybciutko załatwiona A W P-ka. Tu mu dorzucimy i tak naprawdę z każdej strony został zablokowany, w dodatku dostanie drugiego smoka i tak naprawdę widzicie. No ale mimo wszystko mnie zabił, bo się dałem nabrać jak dzieciak. Ale już ma bardzo mało czasu na to, żeby zabić i jednocześnie rozbroić bombę. No będzie próbował, ale zobaczymy, czy mu się to uda. Oj, dostał Lucky. Ale to już nie wystarczy raczej czasu, więc będzie dwa do dwóch. Nasz tutaj kolega Lucky, no zdecydowanie chyba nie będziemy mogli liczyć na niego. Come on man, Lucky, you pro player, you, you best fighter, you best uh, upper, please kill, kill, let me more, let me more, fuck me more. No i kolejny raz będziemy próbować. Myślę, że znowu tamten pójdzie na tą górę, więc szybciutko rzucimy mu smoke. Ogólnie nieważne jakiej gracie rozdzielczości, trzymajcie mniej więcej ten celownik w podobnym miejscu tak jak ja. Czyli gdzieś tu w połowie zawsze i to będzie skuteczne. Od razu widzicie. Nie jestem pewny, ale to drugiego gdzieś słyszałem. Gdzieś słyszałem tutaj chyba, że będzie. No właśnie, po lewej stronie, ale wychylił, no okej. No ten przegra na pewno, bo jest za słaby, więc mamy trzy do dwóch dla naszych przeciwników. No robi się niebezpiecznie, robi się niebezpiecznie, bo będziemy musieli wszystko ugrać. Ajajajajaj. Weźmiemy sobie Maka dziesięć. Problemy Najmana się zaczynają, więc trzeba wziąć Maka dziesięć oceanicznego.
Zobaczcie, jakieś problemy Najmana. Jakieś problemy Najmana mam od początku tego spotkania, ale, ale okej, udaje się zabić w końcu tego pachołka. Teraz nie będzie miał A W P. Dobra, no nie ma co się bawić z nimi. Widzę, że trochę za bardzo się poczuli ci antyterroryści, więc trzeba troszkę inaczej zagrać. Troszkę inaczej zagrać, to znaczy wyjść na pewniaka. Chociaż raz i po prostu ich tutaj... Tutaj jest jakiś gość. No, ale te timingi to mają dobre. No nie, niewiarygodne. dziewięćdziesiąt dziewięć w jednym? Co dobre, dziewięćdziesiąt dziewięć w jednym. I czterdzieści sześć. Kurczę, no ten mój kolega jest strasznie słaby, ten Lucky. No ale co się spodziewać? W jednym teamie zawsze musi, musi grać jakiś brudas. Taki typowy Silver One, co to nic nie ogarnie. Ale patrzcie, jak, o, jak, jakie to ma szczęście w ogóle, to jest niesamowite, oni od razu mi głowę ładują. Goście, którzy, nie wiem, na papierze to w ogóle grać nie umią. Aj, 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 aj. Też wychyla od razu i, i strzela. No. Lucky w szok. Nie wiem, czy to przypadkiem też, no może nie jakieś ogromne smurfy, ale może jakieś smurfy z kała, z jakiegoś szeryfa mi się wydaje, bo naprawdę od razu wychylają, od razu zaczyna strzelać. No tu zabawa się tak naprawdę skończyła, bo wszystko zależy ode mnie. Jeżeli będę chciał cokolwiek tutaj zdziałać, to to zależy ode mnie. No gramy U S P, więc co możemy zrobić, żeby zapewnić sobie większą szansę na wygraną? Na pewno zagrać tutaj z dziupli, z góry, bo jednak Glock, a U S P na dystans to jest, to są dwie różne historie. Więc tutaj sobie damy większą szansę na pewno. Dobra. Pięknie. Ważna jest ta runda. Dobra, pięknie. Nice lucky! Ważna, ważna, ważna była ta runda, żeby wygrać pistoletówkę, żeby mieć lepszą, lepszą kasiorę teraz, żeby powoli zacząć gonić. Weźmiemy sobie famaskę na spokojnie z Kewikiem, żeby przez przypadek nie dostać. Ja też sobie tym razem podejdę trochę. Chociaż nie, bo w sumie teraz jeszcze nie będą mieć broni dobrych. To zagramy na dystans, albo jednak sobie zejdę. Zejdziemy sobie na spokojnie, zagramy. Pięknie, pięknie, pięknie. Lucky zaczyna grać, a więc zaczynają mieć z nami problemy. Jest pięć do pięciu, wracamy do gry. Comeback is real. Trochę wydamy pieniążków, no ale liczymy na to, że nie padniemy jeszcze w tej rundzie. Oni też coś tam kupili, więc mają słabą ekonomię. Na pewno ten jeden, bo miał maka dziesięć. Jeżeli teraz nie kupi nic ciekawego, no to...
Pięknie. I mamy sześć do pięciu. Pięknie zaczynamy wchodzić. Lucky się rozegrał po stronie antyterrorystów, a przeciwnik aż e, stracił psychikę i po prostu e, wyszedł. Zobaczymy, poczekamy chwilę, co się stanie, jak wróci. No, odpalił jakieś cheaty i wrócił. Karolek Trolek. Don't rush. W ogóle jakie prośby ty.
Throwing a grenade. Incendiary. Deploying flashbang.
Ta. Tararara. Yeah, last, last, uh, short. Left, left, Lucky, left. Pięknie. Podpowiedziałem mu, gdzie jest, zabił sobie spokojnie. No i mamy siedem do pięciu. No jednak sprawdza się to, że strona antyterrorystów jest mocniejsza. Nawet Lucky się odpalił i mnie prawie dogonił. pięć siedem. Ładnie zaczął grać. Widać, że gdzieś tam służy mu ta strona. Także jak najbardziej, no tutaj niestety pokazał, że kiedy trzeba mieć takie szybsze myślenie po stronie terrorystów i tak dalej, no to jego nie ma. Natomiast kiedy wystarczy mieć takie troszkę wolniejsze w C T, dobrze się ustawić, no to gdzieś tam pokazuje, że to akurat ma. Tutaj będzie szansa teraz na łatwego killa. No i pięknie, mamy osiem do pięciu, czyli na pewno już minimum remis mamy w tym spotkaniu, ale zobaczymy, może akurat uda się też to spotkanie wygrać. Nie? Moją ulubioną bronią ostatnio jest Famasik, bo ładnie nam tym Famasikiem idzie. No i chyba została ostatnia runda w tym spotkaniu. Jakże zaciętym spotkaniu chciałbym zaznaczyć. Aż się zabijają jeszcze na respie. Czy idziemy dokończyć, myślę, formalność. Idziemy załatwić tutaj wariata, tak jest. Piszemy S oczywiście. dziewięć do pięciu ostatecznie kończy się to spotkanie. Zobaczcie, jakie były statystyki. dwanaście sześć mieliśmy. Jeszcze póki co mogę pokazywać statystyki, bo nie ma jeszcze takiego wstydu, prawda? W tych niższych rangach zawsze będę miał na plusie. Niestety jeszcze nie udało się awansować. No sobie troszkę smuci, bo jednak trzy dość dobre zwycięstwa, w tym jedno było dziewięć do jednego. U nas był Silver dwa, tam po drugiej stronie był Unranked i Silver jeden. No cóż, tak kończy się trzeci już meczyk w tej serii. Mamy trzy wygrane. Mam nadzieję, że będziemy cały czas kontynuować passę wygranej, że nie będzie cheaterów. Oczywiście wszystko będziecie widzieć, bo każdy odcinek z tej serii będzie na kanale. Ja już się z wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, dzięki za obejrzenie i do następnych materiałów na moim kanale. Bye!